Drodzy słuchacze, szanowni nauczyciele. Mieliśmy lecieć do Paryża, prawda? To centrum Europy, a nie jakiś nieznany zakątek na wschodzie, zgadza się? Nazywam się Minsu Park, jestem nauczycielem historii w międzynarodowej szkole w Seulu. W tamtym momencie byłem kompletnie zdezorientowany. Samolot wiozący 25 moich uczniów, którzy mieli zaplanowane zwiedzanie Luwru i zakupy na Polach Elizejskich, z powodu potężnej nawałnicy nad Europą Zachodnią musiał awaryjnie lądować na lotnisku Chopina w Warszawie. 16-letnia uczennica Iwu z drżącym głosem zapytała mnie wtedy: nauczycielu, jakim krajem jest Polska? Czy tam jest bezpiecznie? Czy to nie jest ten szary, zimny kraj z podręczników? Ale czy uwierzycie? Te dzieciaki z elitarnych szkół, które o Polsce wiedziały tyle, co nic, zaledwie 48 godzin później dzwoniły do rodziców, mówiąc: mamo, chcę studiować w tym kraju. Tato, dlaczego u nas nie może być tak jak tutaj? Te słowa, wypowiedziane zaledwie kilka minut po wcześniejszych obawach, zamieniły się w głęboki podziw. To była przemiana godna zdumienia. Dziewczyny wracające bezpiecznie do hotelu o 2:00 w nocy, system sklepów Żabka, w których załatwisz niemal wszystko, a przede wszystkim Polacy ludzie, którzy przywitali nas, obcokrajowców, z taką gościnnością, jakbyśmy byli ich rodziną. Przez 15 lat mojej pracy jako nauczyciel i podróżowania po świecie, po raz pierwszy moi uczniowie powiedzieli, że nie chcą wracać do domu. Nawet po powrocie do Seulu rodzice nie przestawali mnie pytać: nauczycielu, czy Polska naprawdę jest tak bezpieczna? Czy to dobry pomysł, by wysłać tam dziecko na studia? Co takiego wydarzyło się w ciągu tych 48 godzin? Pozwólcie, że opowiem wam tę niewiarygodną historię. Dzień dobry, nazywam się Minsu Park. We wrześniu zeszłego roku nasza wycieczka do Europy zaczęła się planowo. 25 uczniów z najlepszych rodzin w Korei wyruszyło z lotniska Incheon. Była to podróż planowana przez rodziców z rocznym wyprzedzeniem. Naszym celem był Paryż, stolica mody i kultury. Jednak gdy przelatywaliśmy nad Europą Środkową, kapitan ogłosił, że z powodu ekstremalnych warunków pogodowych we Francji lotniska są zamknięte, a my lądujemy w najbezpieczniejszym dostępnym porcie w Warszawie, w Polsce. Wśród uczniów wybuchło poruszenie. Wielu miało tylko mgliste pojęcie o położeniu Polski. Niektórzy zbłędli ze strachu. Szczerze mówiąc, sam byłem niespokojny. Moja wiedza o Polsce ograniczała się do Chopina, Marii Curie Skłodowskiej i smutnej historii wojennej. O północy nasz samolot bezpiecznie wylądował na lotnisku Chopina. Gdy wyjrzałem przez okno, oniemiałem. Widok był jaśniejszy i nowocześniejszy niż w wielu innych europejskich stolicach, które znałem. Terminal lśnił, kontrastując z moim wyobrażeniem o starej Europie Wschodniej. Gdy tylko weszliśmy do terminala, spotkała mnie pierwsza niespodzianka.
Mimo północy wszystko działało perfekcyjnie. Punkty informacyjne były obsadzone, a ekipy sprzątające dbały o lśniące podłogi. W wielu zachodnich portach lotniczych życie zamiera w nocy, ale tutaj wszystko tętniło życiem. Czekając na kontrolę paszportową, spotkała mnie druga niespodzianka. Mimo nagłego przybycia dużej grupy Azjatów, personel nie wykazywał cienia paniki. Przeciwnie, natychmiast zorganizowali dla nas kogoś, kto płynnie mówił po angielsku i pomagał w tłumaczeniu. Przez 15 lat podróży z uczniami nie widziałem tak szybkiej i opanowanej reakcji. Koordynator spokojnie wyjaśnił sytuację, pomógł zorganizować transport do hotelu i plan na następny dzień. To poziom obsługi, o jakim w wielu miejscach można tylko pomarzyć. Jeszcze większe wrażenie zrobiły na nas bramki biometryczne e-gates. Proste w obsłudze, z interfejsem w wielu językach. Nawet uczniowie korzystający z nich po raz pierwszy poradzili sobie bez trudu. A jeśli ktoś miał problem? Pracownik Straży Granicznej natychmiast podchodził z uśmiechem, by pomóc. Odbiór bagażu również przebiegł błyskawicznie. Wyszliśmy do hali przylotów, gdzie czekał na nas autokar. Twarze uczniów zmieniły się, lęk zniknął, zastąpiony przez ciekawość. Jeden z chłopców podszedł do mnie i ze zdziwieniem powiedział: Nauczycielu, nie myślałem, że Polska jest tak nowoczesnym krajem. Była pierwsza w nocy, gdy wsiedliśmy do luksusowego autokaru. Wnętrze było nieskazitelnie czyste. Kierowca, widząc, że jesteśmy z daleka, przywitał nas serdecznym dzień dobry i łamaną angielszczyzną wyjaśnił trasę. Gdy autobus ruszył, za oknem rozpościerał się widok nocnej Warszawy. Mimo późnej pory ulice były oświetlone, a ruch odbywał się płynnie. Gdy przejeżdżaliśmy mostem Siekierkowskim, uczniowie patrzyli z niedowierzaniem. Oświetlony most i panorama miasta na horyzoncie w niczym nie ustępowały widokom z Londynu czy Nowego Jorku. Najbardziej zaskoczyły uczniów wszechobecne małe sklepy z zielonym logo Żabki oraz stacje benzynowe, które tętniły życiem. Nauczycielu, czy Polacy w ogóle nie śpią? Zapytał ktoś szeptem. Ale największym szokiem był widok młodych kobiet wracających samotnie do domu. Było po pierwszej w nocy, a one szły spokojnie, bez cienia strachu. W wielu krajach, także w Korei, samotny spacer nocą budzi pewien niepokój. Tutaj wydawało się to najnaturalniejszą rzeczą na świecie. To zszokowało uczniów. Wkrótce dojechaliśmy do centrum. Pałac Kultury i Nauki, podświetlony na fioletowo, oraz nowoczesne wieżowce wokół ronda ONZ sprawiły, że zaparliśmy dech w piersiach. Wow, to niesamowite! Wołali uczniowie, wyciągając smartfony. To miasto wyglądało na dynamiczne, łączące historię z przyszłością. Dotarliśmy do hotelu o 2:30 w nocy, a miasto wciąż żyło.
Niektóre kebaby i bary wciąż miały klientów. Warszawa wydawała się miastem, które nigdy nie zasypia. W recepcji spotkała nas ostatnia niespodzianka tego dnia. Recepcjonista, widząc zmęczoną młodzież, sprawnie przydzielił nam pokoje na cichym piętrze. Ale to jego słowa poruszyły mnie najbardziej. Spojrzał na nas ciepło i powiedział szczerze: witamy w Polsce. Cieszymy się, że jesteście bezpieczni. W tej jednej chwili całe zmęczenie zniknęło. W windzie jedna z uczennic szepnęła: nauczycielu, więc tak wygląda Polska. Dzieci, które kilka godzin temu były przerażone, teraz zasypiały z ekscytacją. Ja sam nie mogłem zasnąć, zastanawiając się, co przyniesie kolejny dzień. Poranek nadszedł szybko. O 6 rano niektórzy uczniowie, obudzeni przez jetlag, zaczęli narzekać na głód. Martwiłem się, czy cokolwiek będzie otwarte. Recepcjonista uśmiechnął się, tuż za rogiem jest piekarnia otwarta od 6 i Żabka. Wyszliśmy na zewnątrz. Warszawa o 6:30 rano była rześka i pełna energii. Ludzie w garniturach śpieszący do biurowców, biegacze w parkach, to miasto budziło się do życia. Weszliśmy do piekarni. Zapach świeżego chleba i kawy był oszałamiający. Ceny. Dla nas, przyzwyczajonych do cen w Paryżu czy Seulu, to było niewiarygodnie tanie. Duża drożdżówka z serem, pączek z różą i kawa kosztowały grosze w porównaniu do euro. Ekspedientka, widząc grupę Azjatów, uśmiechnęła się szeroko i pomogła nam wybrać najlepsze wypieki. Musicie spróbować pączków, to nasza tradycja, zachęcała łamanym angielskim. Uczniowie z ciekawością gryźli pierwsze kęsy. To pyszne! Rozległo się dokoła. Pączki były miękkie, słodkie i pełne nadzienia. Jeden z chłopców zjadł 3. W Paryżu za taką jakość zapłacilibyśmy fortunę, śmiał się. Kiedy przyszło do płacenia za śniadanie dla 7 osób, rachunek był śmiesznie niski. To był szok ekonomiczny, ale w jak najlepszym sensie. Wyszliśmy na ulicę w godzinach szczytu. Ludzie szli szybko, ale panował porządek. Samochody zatrzymywały się przed przejściami dla pieszych, przepuszczając nas. To kultura jazdy, której się nie spodziewaliśmy. To działa jak szwajcarski zegarek, zauważył jeden z uczniów. W drodze powrotnej do hotelu zatrzymaliśmy się w sklepie Żabka. To był kolejny szok kulturowy. Ten mały sklepik był jak mikrokosmos. Mogliśmy tu kupić nie tylko przekąski, ale jak się dowiedzieliśmy, opłacić rachunki, odebrać paczkę, a nawet zjeść ciepłego hot doga. Uczniowie byli zafascynowani. W tym małym sklepie można zrobić wszystko. Dziwili się. Kupili lokalne słodycze, ptasie mleczko i Prince Polo. Obsługa była błyskawiczna i, co ważne, bardzo miła.
W hotelu opowiedzieliśmy reszcie o naszych odkryciach. Wszyscy chcieli iść do Żabki. Drugi dzień w Polsce zaczęliśmy od poznania tego fenomenu. Efektywność, bezpieczeństwo i wygoda – te słowa cisnęły się na usta. O 10:00 ruszyliśmy do Łazienek Królewskich. Podróż warszawskim metrem była kolejnym objawieniem. Stacje były czyste, marmurowe, jasne. Nie było tu brudu znanego z niektórych starych europejskich systemów metra. Pociągi przyjeżdżały punktualnie co do sekundy. Wewnątrz cisza, czystość, działająca klimatyzacja. Ludzie ustępowali miejsca starszym, nikt się nie przepychał. Kultura osobista pasażerów była na najwyższym poziomie. Gdy wyszliśmy na powierzchnię i weszliśmy do Parku Łazienkowskiego, zobaczyliśmy zieleń i wiewiórki, które podchodziły do ludzi, licząc na orzechy. To jak w bajce, zachwycały się uczennice. Widok ludzi spacerujących, karmiących pawie, starszych osób ćwiczących na darmowych siłowniach plenerowych zrobił na nas ogromne wrażenie. W Korei za siłownię trzeba płacić, a tu państwo dba o zdrowie obywateli za darmo, zauważył jeden z uczniów. Usiedliśmy w kawiarni przy pałacu na wodzie. Kelner przyniósł menu po angielsku. Piliśmy kawę, patrząc na ten spokój w środku wielkiego miasta. Polska naprawdę dba o jakość życia swoich mieszkańców, stwierdziła jedna z uczennic. Najbardziej zaskoczyły nas jednak darmowe, publiczne toalety w parku czyste, zadbane, dostępne dla niepełnosprawnych. To szczegół, ale jakże ważny, świadczący o szacunku dla obywatela. Około południa widzieliśmy pracowników biurowych jedzących lunch na ławkach w parku. Mają czas na relaks w środku dnia. Zazdrościli uczniowie. Dowiedzieliśmy się też, że jedzenie można zamówić przez aplikację prosto pod bramę parku. Tu wszystko jest możliwe, żartowaliśmy. Po południu pojechaliśmy do Biblioteki Uniwersyteckiej w Warszawie, BUW. Chciałem pokazać im coś więcej niż sklepy. Budynek z ogrodem na dachu zaparł nam dech w piersiach. Ale to, co działo się w środku, było ważniejsze. Mimo popołudnia, biblioteka była pełna. Studenci w ciszy robili notatki, czytali. Nauczycielu, spójrz, oni czytają książki, a nie tylko siedzą na telefonach. Zauważyła uczennica. Widzieliśmy ludzi w każdym wieku zatopionych w lekturze. To pokazało nam Polskę jako kraj ludzi wykształconych, ceniących wiedzę. W pobliskiej księgarni Empik uczniowie byli w szoku, widząc dział z literaturą do nauki języków obcych, w tym koreańskiego. Oni chcą uczyć się naszego języka. Pytali z dumą.
Kupili sobie książki o historii Polski po angielsku. Chcę zrozumieć, jak ten kraj stał się taki silny po wojnie, powiedział jeden z chłopców. O 16:00 dotarliśmy na Nowy Świat i krakowskie przedmieście. To serce miasta. Tłumy młodych ludzi, muzyka na żywo. Uliczni artyści grali Chopina na zmianę z nowoczesnym popem. Jeden z nich grał na skrzypcach tak pięknie, że zatrzymaliśmy się na dłużej. Uczennica wrzuciła monetę do futerału, a skrzypek skłonił się z uśmiechem. Poszliśmy na Stare Miasto. Kolorowe kamienice odbudowane z ruin zrobiły na nas wrażenie. Kupiliśmy bursztynową biżuterię i ceramikę z Bolesławca. Sprzedawcy byli pomocni, mówili po angielsku, traktowali nas z szacunkiem. Weszliśmy do restauracji na pierogi. Kiedy na stół wjechały półmiski pierogów z mięsem, ruskich i z kapustą oraz gorący żurek w chlebie, zapadła cisza, a potem pomruk zadowolenia. To smakuje jak dom, ale inaczej. To jest niesamowite. Wołali. Rachunek. Znowu ułamek tego, co wydalibyśmy na zachodzie Europy. Wieczorem wracaliśmy traktem królewskim. Była godzina 22, a my czuliśmy się absolutnie bezpiecznie. Nigdy nie myślałem, że Polska jest tak wielowymiarowa, powiedział uczeń. Tradycja mieszała się z nowoczesnością, spokój z energią. Następnego dnia rano mieliśmy wylot. Przed wyjazdem na lotnisko wpadliśmy jeszcze raz do galerii handlowej Złote Tarasy, by kupić ostatnie pamiątki. Uczennice kupowały kosmetyki marki Ziaja i Inglot, słyszały o ich jakości. Chłopcy oglądali elektronikę. W autokarze na lotnisko panowała cisza. Wszyscy patrzyli na oddalającą się panoramę Warszawy. Ktoś szepnął, do widzenia, Warszawo. Wrócę tu. To nie było pożegnanie, to była obietnica. Na lotnisku, odprawiając się, uczniowie dziękowali obsłudze. Dziękujemy, Polska jest piękna. Zapraszamy ponownie. Słyszeli w odpowiedzi. Kiedy wylądowaliśmy wreszcie u celu, a potem wróciliśmy do Korei, rodzice czekali na nas na lotnisku. Uczniowie, zamiast narzekać na zepsutą wycieczkę, opowiadali z pasją o Polsce. Mamo, nie uwierzysz, jak tam jest czysto. Tato, ludzie są tacy mili. W ciągu tygodnia media społecznościowe moich uczniów zalały filmy z Warszawy. TikToki z jedzenia pierogów i wizyt w Żabce o 2 w nocy stały się wiralowe. Polska jest taka cool. Pytali ich znajomi w komentarzach. Rodzice zaczęli pytać mnie o studia w Polsce. Szkoła nawiązała kontakt z polską ambasadą. To niesamowite lądowanie zmieniło perspektywę nas wszystkich. Awaria samolotu, która miała być katastrofą naszej wycieczki, stała się błogosławieństwem. Często wracam myślami do tych 48 godzin. Polska przestała być dla nas odległym punktem na mapie.
Stała się miejscem, które pokochaliśmy. Miejscem bezpiecznym, nowoczesnym, pełnym ciepłych ludzi i szacunku dla historii oraz edukacji. Patrząc dziś rano przez okno w mojej klasie w Seulu, uśmiecham się. Dziękuję Ci, Polsko. Zmieniłaś przyszłość moich uczniów. Otworzyłaś im oczy na to, że piękno i nowoczesność można znaleźć tam,